Przeklęci Żydzi ciągle się buntują!
Tak? A o co im znowu teraz chodzi, co?
Nie wiem, podobno jakiś Jezus ich podburza czy coś takiego. Jakbym go dorwał, to bym wypruł flaki!
Kilka kamieni i już ich nie ma!
Te rzymskie świnie jeszcze pożałują, że tu w ogóle kiedyś zawitały!
Słuchajcie! Tymoteuszu!
Druzylla!
Piotr widział Pana, on naprawdę żyje. Chodzi po świecie, uśmiecha się, mówi. Pan powstał z grobu, przecież tak obiecał.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice, posiadł wszelką wiedzę, wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry mógł przenosić, a miłości bym nie miał, byłbym niczym.
Paweł.
Druzylla?
Chodźmy dokończyć to, cośmy zaczęli. Piotr zaraz będzie, pomóżcie nam. Tymoteuszu, chodź. No chodźże.
Chodźcie za mną. Witaj. Witaj, Druzyllo.
Paweł.
Czekałaś.
Ciągle wierzyłam, że wrócisz.
No, jestem.
No. Wiesz, niedługo...
Mogę jechać z tobą. Mogę ci pomóc, nie będę ciężarem. Ty będziesz głosił ludziom słowo Boga, a mnie zostawisz codzienne kłopoty.
Ale ja nie mam prawa prosić cię o pomoc. To nie jest życie łatwe i przyjemne.
Wiem o tym.
Nie wiesz.
Mogę się domyślać.
Śpiewajmy Bogu, który dał nam życie, grajmy na chwałę Stworzyciela świata. Niech Bóg taki służą, drzewa się kłaniają, niech Bóg taki służą, drzewa się kłaniają. Rzeki i morza niech dla Niego szumią, rzeki i morza niech dla Niego szumią. O Bogu mówi każdy wokół świata, hymny mu śpiewa rozwierzchone niebo.
Oni mnie chyba zabiją!